O tym, co zrobić, jeśli chcemy, żeby pod jednym symbolem było więcej tekstu niż jedno słowo. Pokażę przykład, żebyśmy się dobrze zrozumieli. To jest to malowanie kółek.
Czerwone.
I kiedy nacisnę ikonkę z kółkiem,
To kółko jest czerwone, co jeszcze jest czerwone?
pojawia nam się tekst w obszarze rozmowy. W dodatku każde słowo jest podpisane symbolem. Co trzeba zrobić? Wchodzimy na nasz poligon doświadczalny i robimy trzy kropeczki, edytuj planszę. Zrobimy sobie taką komóreczkę, która będzie się nazywała pić. I ona może być nawet podpisana tak jak tutaj. Natomiast jeżeli chcemy, żeby niekoniecznie zaśmiecać tą komórkę, prawda, bo możemy zrobić też taką komórkę. Jestem spragniona, czy mogę się napić? Okay. To widzimy, że no to nie jest czytelna komórka, prawda? W związku z czym wchodzimy tutaj w naszą komórkę pić, robimy edytuj i pojawia nam się coś takiego. Wpisz, znana nam funkcja, i możemy zrobić, wyłączyć takie jak etykieta komórki, zrobić edycja zaawansowana i pojawia nam się obszar pisania. I możemy tutaj napisać jestem spragniona, chcę pić.
Możemy kliknąć na dowolne słowo, które nam się akurat nie podpisało samo, albo możemy zmienić oczywiście na przykład jestem, użyć innego symbolu, albo akurat jestem nam się podoba, więc klikamy, tutaj mamy symbol nieuzupełniony, robimy wyszukaj obraz, wchodzimy w symbole i wtedy najczęściej trzeba wpisać na przykład rodzajnik męski, ale też no tutaj początek, parę liter chociaż, tak? I wtedy możemy sobie zobaczyć na przykład to, tak? Chcę pić i robimy OK. Wtedy pojawia nam się całe tutaj zdanie i to będzie czytane i zobaczmy, jak to wygląda w obszarze pisania, rozmowy. Kiedy naciskamy ikonkę,
Jestem spragniona, chcę pić.
on nie czyta nam pić, tylko czyta nam od razu piękne zdanie. Jestem spragniona, chcę pić. Ja jako matka niespełna sześcioletniej dziewczynki doszłam do takiego wniosku, że bardzo często my, rodzice czy terapeuci, chcielibyśmy, żeby nasze dzieci posługiwały się piękną polszczyzną i pięknie gramatycznie złożonymi zdaniami, a najlepiej jeszcze wielokrotnie. I też przestrzegam, że nie zawsze o to chodzi, że piękna i wspaniała polszczyzna, pewnie na to nadejdzie jeszcze czas. Pierwszą i najważniejszą funkcją jest to, żeby było to efektywne. I takie trochę wymuszanie na dzieciach właśnie tego, że jestem spragniona i chcę pić, nie zawsze jest słuszną strategią, ale to jest do przemyślenia już we własnym zakresie.